Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem renegat, ja witam was w już kolejnym odcinku do Gromadki jubileuszowym odcineczku z Warlords Battlecry 3, bo już 50. i mam nadzieję, że ten odcinek wam się po prostu spodoba, że będziecie się bardzo, ale to bardzo dobrze bawić. I oczywiście odsyłam was do opisu tego odcineczka, gdzie znajdziecie bardzo wiele interesujących linków, więc zapraszam do grabaczki. Będziemy robić do grabaczki jazdę, musimy się dzisiaj zemścić za ostatnią porażkę. Kampania Reniu, oczywiście bierzemy Renia. Renia, jak to tu wygląda z tym? Dobra. Dobra, dobra i jeszcze raz dobra. Musimy to do Gierowacki powtórzyć, no bo zobaczymy, czy w ogóle... Dobra, poziom się nie zmienił, to też najważniejsze, poziom się nie zmienił. O, ale jak już kliknęliśmy Undeada, to już się zmienił, więc coś tutaj poszło o jeden do dołu, że się tak wyrażę, o pół poziomu do dołu poszło po tej porażce, ale na szczęście możemy dalej grać na poziomie, no tym takim Suicidal, czyli niemożliwy czy coś w tym rodzaju. Dobra, The Wind of the Deers. Nie będę tego czytał jeszcze raz, po prostu lecimy do porażki z koksem, bawmy się cudownie, bawmy się świetnie. Otwierajmy szampana, fajerwerki, bo 50. odcineczek wlatuje z powerem do gierbaczki. I spróbujemy tym razem nie dać tyłka. Spróbujemy tym razem dać tyłka, ale im <laughs> w takim kontekście, no wiecie, w takim przeciwnym do waszego myślenia, się tak wyrażę, do naszego myślenia. Dobra, ja się już może zamknę, bo się tutaj wkopuję coraz bardziej. <laughs> Lepiej się nie wkopywać, no bo będzie przewalone. Dobra, graczki, jak to tu wygląda? 10 punktów armii. Dobra, po tym co było ostatnio, to ja tutaj do Gierowacki zrobię tak. Zapłaćmy sobie te 30 koron, to jest grosze, mam ich w ciul. 10 dodatkowych punktów się przyda. I teraz pytanie. Wydaje mi się, dobra, myślę, że tak. Ostatnio był jeden cień, którego straciliśmy niestety po raz drugi. Maksymalny cień został stracony, ale teraz weźmiemy sobie trzech dumów, dwóch zombiaków do budowania i te trzech dumów na 100% sobie poradzi z ewentualnym atakiem właśnie bohatera wrogiego i kogoś tam. No więc do gierbaczki lecimy. Lecimy, lecimy, tak, The Hit Wife chyba, czy coś takiego. Dobra, na początek. Wiecie co zrobię? Dobra, zrobię tak. Zrobimy tak, że... O, pięknie. Dobra, niech on idzie tu. O, kurde.
I on tu powinien to na spokojnie przejąć. Niech se to przejmuje. Teraz tak, na razie to zostawmy do grabaczki, bierzemy jakąś wieżę jeszcze. Tu mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą i wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem będzie tutaj zrobić... Tak, dwie wieże. Zróbmy sobie drogie robaczki tutaj dwie wieże i spróbujemy. Dobra, idziemy dalej z tobą. Kryształ, dobra, przejmuj ten kryształ. On sobie na spokojnie to przejmie. Na spokojnie, dumy niech idą tu. Dobra, drogie dumy, róbcie tutaj rozpierdziel. Zróbmy sobie plus 4 do walki dla zombie. Aha, and allow resource scavenging. Czy tam scavenging, no dobra. No, no salvation. O, tu sobie przejmiemy, drogie robaczki, idziemy na górę, bo pamiętam, że tam były kopalnie. Tym razem, drogie robaczki, nie damy tyłka. Oj nie, oj nie, tym razem sobie myślę, że poradzimy. Może, czy na spokojnie? Zobaczymy. Nawet lepiej by było, jeżeli nie na spokojnie, bo będziemy mieć przynajmniej, drogie robaczki, i wy dobrą rozgryweczkę do oglądanka. Dobra, tutaj są dwie. Dobra, zrobił, nie.
New buildings are available.
Nie, jest, dobra. Dobra, jest. Cmentarz budujmy. O. Czekaj. Tutaj sobie.
Look upon my works.
Dobra, tutaj zbuduj. Teraz tak, tu mamy czarne, ale dobra, to sobie zostawmy, nie potrzebujemy tego mieć jakby od tego w tym momencie. Teraz tak, tyk, cyk. Potrzebujemy oczywiście szkieleciory robione. Jeden się skończył, ty tutaj żeś zrobił. Dobra, niech oni robią od razu dwójeczkę. Że się tak wyrażę. Gdzieś ty polas. Czekaj ta, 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 czekaj ta. Ja się muszę zastanowić. Dobra, mamy chwilę możliwości. Ty żeś utknął tutaj. Ojeju. To się nazywa złośliwość rzeczy <laughs> martwych. Dobra, taki suchar na początek. Nie, no kurde mać, dlaczego? Teraz pytanie, czy jak jeden tych dumów do wieży, to oni zrobią lepszą... Wiecie co, dajmy ich do wieży, żeby na razie nie obrywali. Troszkę ta wieża zrobi swoją robotę.
You will be mine. Flee this place.
W razie co? Dobra. Czekajcie! Ej, ej, ej! Panowie! Panowie! Panowie, to już jest przeginka pały. Cholera jasna, no nie, nie, nie. Szybko. Szybko, nie! No nie ma szans.
New armies are available.
Dobra, muszę to zostawić. Dobra, idźcie tu do wieży. Idźcie tu do wieży, bo to jest bez sensu.
Research complete.
Chodźcie, panowie. O, widzicie, tu już nie podejdą cwaniaki. Kurde mole, ja to wiecie, ja to pauzuję, drogie robaczki, bo ja muszę tutaj...
Dawaj! Dawaj! Kryta! Gdzie on poszedł? Dobra.
I have returned.
Shit! No nie wytrzymie! No patrzcie, co się tu odwala! Kurde mać! Ty wiej! Weźcie go zabijcie, cholera.
Flee this place.
Shit.
Fear me. Flee this place.
On tu nie może się ruszyć, nie? Nie może. Dobra, usuwamy go. No co jest? Ctrl D. To którym to się w końcu robiło?
Your buildings are under attack.
Nie da się go usunąć. Pyk. Dobra, wracajcie. Wracajcie, panowie. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Tak nie będzie.
New buildings are available.
Proszę mi tutaj od razu już. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Dwójeczkę mi proszę robić. Proszę mi tutaj robić cmentarz. Proszę mi tutaj robić cmentarz. Tu będą robione szkielecie do grwaczki. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Ten przycisk raz działa, raz nie. No. Nie wiem, nie działa teraz. Tutaj proszę mi robić zombiaki. Magic Defender. Co ja potrzebuję? Złota, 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 złota. Patrzcie, jak idzie cwaniak. Widzicie, jak ucieka? On potrafi być niewidzialny, skurczysyn. Dobra. Zrobimy to inaczej. Dobra, ty będziesz robił to, ty będziesz robił to. Proszę mi tutaj budować od razu te zasięgi, że się tak wyrażę. Proszę mi budować zasięgi. Już, ty tutaj będziesz, dobra, jest pyk, pyk, trójeczka od razu.
New buildings are available.
Sobie to zrobimy. Tutaj plus 5 do armoru szybko. Jedziemy, drogie robaczki, z... Dobra, ty zbuduj sobie tutaj to. Bohaterka użyjemy do bardziej ambitniejszych celów. Patrzcie, widzicie? Widzicie? Czekajcie. Chodź tu, kurde mać, ja ci zaraz zrobię. Pięknie, no do Zahan! Kurwa! Dawać! Dawać! No!
A, to gnój! Zabił mi. Ej, ale on jest twardy! Nie uda! O, powiem wam, że będzie problem. Dobra. Powiem wam, że będzie problem, mogę przynajmniej z tej... Dobra, trudno, trudno, lecimy do garbaczki z koksem. Tutaj wy macie stać. Proszę, proszę mi tu stać. Szkieleciory, tutaj wszystkie. Dobra, robimy tak, kolejny cmentarz. Szybko, kolejny cmentarz. Kurde mać. Idź tu, idź tu, idź tu. O, tutaj. Proszę mi tu. To jest tak, bo tutaj było...
Research complete.
To jest? Dobra, tu się to robi, tu się to robi, tu się to robi. Patrzcie, od tyłu podchodzą. A, to kurły. Dobra. Proszę mi tu iść. Proszę mi tu iść. Dobra, chyba się uda. Przeżyję szybko, szybko.
Your buildings are under attack.
A, ty jesteś tu. Dobra, ja muszę... Dawaj, no, raz! Pięknie, super, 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 renegatku. Dałeś dobrą robotę. Nie dałeś tyłka. Kurde mać, kurde mać, kurde mać, kurde mać. No przejmuj to, przejmuj to, przejmuj to, przejmuj to.
Research complete.
Przejmuj to, przejmuj to, przejmuj to. Dobra. Tutaj proszę mi robić szkielety, bo znowu zapomniałem ich tutaj dać.
Your buildings are under attack.
Dobra, tu jest 4, 4. Teraz tak, robimy wszędzie to, co możemy. Proszę mi tutaj robić, poczekajmy na te 213, bo to się zaraz zrobi. Udało się to zrobić? Nie. Tu proszę. Proszę, tutaj mi stać, dobra. Druga armia będzie tu stała. Idzie, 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 idzie. Dobra. Róbmy tak. No ucieka tchórz, no.
Research complete.
Ucieka tchórz, no ucieka tchórz.
Your troops are under attack.
Proszę mi robić plus 10 do tych, dobra. Dobra. Początkową obronę mamy. Dawajcie, panowie. Przynajmniej tutaj mamy ten plus, że możemy na spokojnie sobie... No tak, ja tutaj widzicie, robić 10 rzeczy naraz jest bardzo ciężko.
Look upon me and
Pójdę sobie tu niżej i spróbuję sobie przyjąć. Kurczę, nie pamiętam jak tu kopalnie były rozstawione.
look upon me and
Ale myślę, że będzie dobrze. Dobra, na górze tam po... Zróbmy tak. Tutaj trzeba będzie wieżę zrobić. Gdzie jest jakiś ten? Proszę. Idzie tutaj, idzie tutaj cwaniak, no.
Dobra, wy wychodzicie tutaj. Jeszcze niżej zejdź, jeszcze niżej zejdź. Jeszcze niżej zejdź. 8, teraz tak, proszę mi iść do złoto, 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 złoto. Do metalu, do metalu, do metalu, do metalu, do metalu.
Research complete.
Nie, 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 nie. Ty też idziesz do metalu. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy z tym bohaterem, lecimy. Widzicie? To jest tak, że się ma 10 rzeczy na głowie, ciężko jest ogarnąć. Jakbym miał to na przykład robić bez pauzy, no to myślę, że tutaj narażony jestem na bardzo dużą ilość błędów. Tutaj są tak, dwie kopalnie, tu było złoto. Przejdziemy sobie jeszcze tam, obok tego.
Your troops are under attack.
Dobra, robimy sobie troszeczkę
Research complete.
Dobra, oni sobie tu poradzą, na spokojnie sobie tu poradzą. Tutaj myślę, że nie muszę się o nic bać. Wezmę sobie, dam ich tutaj troszeczkę.
Your hero is under attack.
Spadamy, spadamy, ja się tu nie będę bawił. Ej, ej, ej. Przerwali mi? Nie, nie, nie przerwali. Uciekaj! Dobra, robimy tak. Ty idziesz tu.
Your base is under siege.
Robimy tak, ty idziesz tu. Dawać. Panowie! My tutaj z nimi zrobimy robotę.
Your troops are buildings are under attack.
Dobra, chodź tutaj. Mitryl, kurde, szkoda, że nie mogą mitryla robić. Jest ciekawie, no dobra, oni sobie tutaj jakoś to ogarną. Proszę. Dobra, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Idziecie.
Your hero is under attack.
Kurde. Chodźcie tu, panowie. Cholera, uciekli. Dobra. Dobra, on będzie uciekał. Dobra, on jest tchórzem.
Your troops are under attack.
Idź, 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 idź. Idź, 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 idź. Dobra, on jest taki niewidzialny cwaniak, który się schowa i spierdziela. To my zrobimy sobie coś takiego. Dobra, stójcie tu, panowie, i nie będzie tu żadnego bawienia się. Proszę mi tu stać.
Your buildings are under attack.
Przejmuj. Kto mi atakuje budynki?
New buildings are available.
Gdzie, jak, gdzie, co? Dobra, tutaj robimy nietoperze dla wampiryzmu. Dobra, raz, dwa, trzy. Tu się robią szkielety. Pauza. 8, 8. Co mi tu jeszcze brakuje? Tutaj by trzeba było jakąś armikę dać. Dobra. Najlepiej po prostu zablokować im wejście tutaj i po problemie, nie będziemy musieli się bawić. A z tego względu, że bohater jest tchórzem, no to spokojnie.
To na spokojnie tutaj sobie damy radę. Dobra, będziecie stali i pilnowali, to jest najważniejsze. Co ja przynajmniej będę mógł na spokojnie załadować wszystkie możliwe 8, 8, to teraz mogę wywalić do złota, tak, do złota. Do złota najważniejsze. Dobra, ty już tu przejmujesz, Reniu. Renegatku, drogi kochany. Dobra. Proszę mi najlepiej stać gdzieś tu.
My works.
Super. Jesteśmy, że się tak wyrażę, bezpieczni. Czy ktoś tutaj stoi? Dobra, ty tutaj stoisz, idź tu.
I bring power.
Dobra. No spokojnie, wracamy się do swojej wioski, ale jeszcze zróbmy Mitrila. Zróbmy Mitrila na sam początek i będzie bardzo dobrze do grabaczki. I widzicie, troszeczkę inne podejście i już to wygląda lepiej. Teraz tak, ja sobie z bohaterem pójdę znowu tu. Tu jest metal, a tu jest złoto i kamień. Dobra, idę do złota. Bardziej mi zależy na złocie chyba, wydaje się. Mam taką nadzieję, że bardziej mi zależy. Dobra, teraz zróbmy tak. Ty pójdziesz tu. Ty pójdziesz tu, a ty pójdziesz tu. Dobra, jako zombie. Tutaj będą się dwa zombie robić. Dobra.
Your troops are under attack.
<laughs> Tu się robi to, tu się robi to, to, to.
Research complete.
To proszę mi robić... Proszę mi robić kolejny cmentarz. Dobra. Ej, ej, ej! Co tu się odwala? Kto to jest? Jezus ma... <gasps> No tak, bo ja ich tutaj zostawiłem, widzicie? W małej ilości. Tutaj wchodzi ta mrówka, ale dobra, ona i tak zdechnie. Ty idziesz, Reniu, tutaj, masz to przejmować i mnie to nie interesuje. Teraz tak, z czego ja mam dużo? Proszę mi tutaj rajty robić. Pek. Dobra. Widzicie, nawet mniejsza ilość, co prawda żeśmy oberwali trochę, ale daje radę. Dali radę. Przejmuj to, przejmuj, zostaw te mrówki, zostaw te mrówki, renegat. Zostaw te mrówki, renegat, kurde.
If you live or die.
Dobra. Super. Ej, co oni się tutaj? Tutaj wchodź! Ej. No nie wytrzymię zaraz, idźcie to niszczyć. Idźcie to niszczyć, panowie, bo to jest... Co wy w wielbłąda chcieliście atakować? Proszę mi tutaj niszczyć tą wieżę, bo oni mi tutaj te robaczki drogie, te moje robaczki drogie tutaj sobie troszeczkę za bardzo poczynają, rozwalcie ich. Dobra, proszę mi tu stać. Najważniejsze, dobra, on się jeszcze robi, co prawda długo, ale się robi. Proszę mi robić tak, pyk. Magic Defender, super. Gdzieś ty polas tutaj. Teraz tak.
Your troops are under attack.
P, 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 p.
You have too many men.
Return from flee this place.
Idźmy się tutaj, troszeczkę zróbmy, że się tak wyrażę. Proszę mi się tutaj robić.
Research complete.
Fear me.
Filmi.
Your fate is foretold.
No widzicie, żadna wielka filozofia. To jest tak, pek. Idźcie sobie tu. Dobra, i będzie już w miarę ogarnięte. To najważniejsze. Teraz tak. P, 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 Rób tutaj sobie tą...
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Kto mnie co atakuje? Teoretycznie mógłbym... No dobra, tutaj są nietoperze. Wiecie co ja zrobię? Ja sobie zrobię tak, że pek, walnę sobie produkcję. Magic Defender niech się robi. Dobra, pyk. Zróbmy sobie jeszcze ciebie jako budowniczego. Tutaj też. Dobra. Możemy robić czwóreczkę, to sobie zróbmy i już, i będzie gotowe.
New armies are available.
Pyk, proszę mi tu.
You have too many men.
Świetnie to wygląda. Jak tu mamy 8, 8. To co idzie tu, to pójdzie teraz co ja tu mam? 8, 8, 8. No kamienia to ja nie potrzebuję. Proszę iść w to. O, super. 8, 8. Mhm. Klateczkę zróbmy sobie może tutaj kolejne cmentarze. Mhm. I tutaj może już sobie walnijmy kawalerię szkieletów dla robaczki.
Your troops are under attack.
No widzicie, oni sobie tu pilnują. Tutaj mają te. No dobra, zrobię tak, że dam kilku tutaj, żeby oni stali pilnowali w razie co. Jakoś sobie tu poradzimy. Mhm. Ciekawie się to prezentuje. Dobra. Proszę, buduj jeszcze klatkę. Buduj jeszcze klatkę.
Your troops are under attack and buildings are available.
Klatkę może zbudujemy sobie gdzieś tu.
You have too many men.
Proszę, budujmy klatkę.
Upon my works.
Cyk, pyk, pyk. Dobra. Tu. Dobra, możemy robić noc, super. Katapult, ale róbmy sobie, a co szkodzi? Magic Defender.
You need more gold.
Nie mam, co? Nie mam złota, dobra.
Your troops are under attack.
Ciule mi zajumali całe moje złoto. Teraz tak, tu jest co?
You have too many men.
Tu idzie ósmy. Tu. Mogę zrobić do robaczki bibliotekę.
You have too many men.
Zróbmy sobie bibliotekę tutaj.
Research complete.
No i co oni mają do gadania? Patrzcie, jak go rozwalą! Rozwalcie go! No widzicie, no nie mam tu czego szukać. Nie mam tu czego szukać po prostu. Nie mam złota. Nie mam złota. You need more gold. Dobra, idź to przejmuj. Idź to przejmuj. Bo ja tutaj widzicie. Gubię się, gubię się, ale to się gubię. Aha, dlatego you need more gold.
Are available. Your troops are under attack.
Rób. Shit, to nie stać mnie, no nie stać mnie. Dobra, róbcie się harpie. Róbcie się harpie. Zrobimy sobie harpie. Nie, nie to. To. Mhm, dobra. Niech on to robi. Dobra, dla razie co potrzebuję złota, przejmuj to. Proszę mi tutaj. Tutaj sobie puścimy więcej tych. A tutaj. Dobra. Wy idźcie tutaj, dobra. Pyk. I tutaj co jest nasze też to przejmujemy. Jeszcze zobaczę tu na dole, czy nie ma czasem więcej kopalni. Tu 100, 102, proszę. Katapulty. Katapulty w sumie niech już tu sobie gdzieś idą. Bo oni są na dole, tak? No to... Dobra, wyślijmy je tutaj, niech sobie chodzą. Wyślijmy je tutaj, niech sobie chodzą. Jak to z tymi zombiakami w końcu tutaj wychodzi? Dobra, 8. Wy idziecie teraz tu. Ewentualnie... Dobra, tutaj idźcie, tutaj idźcie. Przejmuj to.
Too many minerals.
W razie co, tutaj na dół pójdziemy i sobie też przyjmiemy. Dawaj, renegatku, dawaj, renegatku, dawaj, renegatku, szybciej. No szkoda, że on jest taki wolny przez te buciory, ale...
Your troops are under attack.
Ale, dobra. 8, 8. Dobra, idź tu. Zrobimy sobie na spokojnie złoto. Pek, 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 pek. Dobra. Pek, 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 dobra. To jest tak, wy idźcie tutaj. Wy idźcie tutaj sobie na spokojnie, tam jakaś pszczółka Maja mi, kurde, podpieprza budynki. Proszę tutaj iść. Albo dobra, dwa będą na górze się zbierały.
Your troops are under attack.
Dwa będą się na górze zbierały, a wy się będziecie zbierać tutaj. Też. No i piąteczkę możemy przy okazji robić, to zróbmy sobie noc. Jest noc zajebista, to przynajmniej jest fajny klimat. Dobra. Gdzie tutaj jest jakiś... No, co ja się będę...
Research complete.
Proszę, cień. Pem.
Your troops are under attack.
Dobra. Niech sobie jeden tu stoi. Zróbmy sobie od razu te buffy do gierowaczki dla liszów. Do zasięgu i do walki, tak? Tak. Dobra, tutaj jeszcze zrobię to, co trzeba. Tu jeszcze są harpie, tutaj nie mogę zrobić nic, tutaj nic. Dobra. Was jako... No. A Slayerów sobie zróbmy. O, i mogę zrobić już od razu Doomów. No to sobie ich walnimy. Dobra, tu sobie oni poradzą, na spokojnie będzie dobrze.
Pyk, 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 pyk. Dobra, tu jest 8, to jest 8. Tu jest 0, tu jest 7, tu jest 8, tu jest 8, tu jest 0. Dobra.
I have
Nie ma tu na pewno nic. Dobra, zagrabacki. Oczywiście to byłby najlepszy moment, żeby sobie w tym momencie zakończyć ten odcineczek z Warlords Battlecry 3. Mam nadzieję, że on się wam po prostu podobał. Zapraszam was oczywiście do kolejnych odcineczków, jak i poprzednich odcineczków z Warlords Battlecry 3.
Research complete.
Oczywiście również zapraszam was do opisu tego odcinka, gdzie znajdziecie bardzo wiele, ale bardzo, bardzo, bardzo wiele interesujących linków.
Upgrade complete.
No i oczywiście zostawcie coś po sobie, jeżeli wam się oczywiście podobało. A jeżeli wam się nie podobało, to też pozostawcie coś po sobie, <laughs> żeby było do kolekcji.
Building remaining. Your troops are under attack.
No więc jak to już wygląda, drogie robaczki, robimy sobie save'ika, więc cóż mogę powiedzieć, do zobaczenia, trzymajcie się, ja był Renegat, no i cześć, pa pa!